SC 933 2T.
Z nieba spadła w ręce mi. Ja dla ciebie zostanę kosmonautą z NASA. Dla nas maleńka słońce nie zagasa. Dziewczyna z kosmosu to właśnie ty. Taka gwiazdka z nieba spadła w ręce mi.
66 WG.
Ciebie zostanę.
To się radio poprzełączało? A, poprzełączali już mi radio, bo w ogóle nie chcę, kurwa. O, nie wiem dlaczego. O, teraz się coś poprawiło. Tu stoi 66 WG EPJ EPJ 05 444 WI 725 JS. Ten cweluch z tego Mercedesa, to jak zacząłem tankować, to akurat wjeżdżał. Podaję z tego względu, bo to nie jest stacja. Co tu auto za autem. Celuch tam celuje. Zaraz podamy. SC 509 598 3X 598 3X. O, i celuchy. O. Bo miałem jechać do domu. Jak tutaj jechałem wcześniej, to akurat na tym rondzie nikogo nie było, no bo wiadomo, że cweluchy myśleli, że prosto do domu pojadę. Się okazało, że... Dobra, zatrzymuję, bo cweluch celuje z tego. To jak z CPN-u wyjeżdżałem, bo wyjeżdżam z zakrętu stopem, na stopie trzyma. Dotąd, dopóki nie wyjadę. Jak wyjeżdżam, puszcza. Więc no co mógł wymyślić więcej? No co? Mógł jeszcze wyskoczyć i orbitę pierdolnąć w międzyczasie. Kurwa, to już jakieś kurwa dziadostwo zajebane, kurwa śmiecie pierdolone. DW 205 CS. I tak to jest 1.8 XL. Stanąłem chwilę. Musiałem stanąć chwilę na chodniku, bo tam nie było gdzie. To bez mała stał i celował 07791, bo tutaj znak teren zabudowany, no to Ten DW, co przed chwilą podawałem, ja tam robiłem, to stopem migał akurat. I widać, że tam jedzie przede mną. Nie wiem, albo z tego względu, że się mijałem z kimś, to wtedy stopem migał. Także cweluchy w akcji. Co pierdolnie w łeb, to to robi. Cweluch już jeden skręca. A tego muszę, kurwa, jakoś przylukać. 12777. Tam jakiś jeszcze wyjeżdża, kurwa. To, co gnoja w łeb pierdolnie, to to robi prosto. Kurde. Jadę jeszcze do domu. To jeszcze cweluk na piździe przepierdoli. Wiedzieli, że przyjechałem. I trzeba się odhaczyć, nie? Ścierwo jebane musi się odhaczyć.